Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj idę na basen, ale tym razem na basen odkryty. Tam nie ma szafek, więc nie mam gdzie schować kamery, więc kamera zostaje w domu. A chciałabym sobie popływać i nie martwić się o to, że ktoś zabierze mi kamerę. A ja bardzo lubię pływać, ale wezmę ze sobą telefon i coś nagram, bo już wiem, że z telefonu mogę przerzucić na YouTube, z czego się bardzo cieszę, a telefon jest mniejszy, zawsze można go gdzieś tam schować. Więc będę pływać. Ten basen ma od 1,50 m i wzwyż, z czego bardzo się cieszę. Przynajmniej tak miał, zanim został zamknięty. I cieszę się, bo w akwaparku mi brakowało tego. Było tam na przykład 1,60 m, ale schodziło w dół. A ja chciałam taki właśnie basen, gdzie jest od 1,50 m, 60 i wzwyż, że jak na przykład odpłynę dalej, to mogę zawsze wrócić i stanąć stopami. A do takiego basenu, gdzie nie mogę w ogóle dostać stopami, to ja nie wchodzę, bo ja się boję i się przyznaję. A ja bardzo lubię pływać i jak wrócę, to Wam pokażę. Oczywiście już się ubrałam, ogarnęłam. Tak wygląda mój strój kąpielowy. Ten sam, co był ostatnio w akwaparku. Bardzo go lubię, ponieważ jest bardzo, bardzo wygodny i zasłania to, co trzeba. Nie jest bardzo taki wycięty, bo ja w sumie nie lubię takich stroi bardzo wyciętych. Lubię, jak tego materiału trochę jest. I będziemy się powoli zbierać, tylko dzieci tam zjedzą śniadanie, w sumie już kończą. I jak się ubiorą, wiadomo, mój chrześniak to się ubierze sam, ale siostra, to tam mama musi jej pomóc. I w sumie też już potrafi się ubierać. I jak się tam ogarną, to idziemy, bo właśnie idę z dziećmi i z moją mamą. Niby mama mogłaby mi tej kamery pilnować, czasami byśmy się mogli wymieniać, ale to bez sensu, jak już idzie, to też niech sobie popływa, ona też bardzo lubi basen. Zawsze lubiła <laughs> tak samo jak ja. Lubiła. I idziemy, a pogoda jest bardzo ładna i sprzyja pływaniu, więc popływam sobie przez pół dnia, a potem jak przyjdę, to Wam pokażę. No to widzimy się później.
A teraz opowiem Wam, jak było na basenie. Wczoraj byliśmy na basenie, przyszliśmy z basenu, ale mi się już nie chciało nagrywać, więc nagrywam dzisiaj. Byliśmy na basenie otwartym. Ja ten basen już kiedyś Wam nagrywałam na dzień otwarcia. Poszliśmy na godzinę 11, bo od tej godziny był otwierany. Weszliśmy jako pierwsi, zajęliśmy leżaki, położyliśmy nasze ręczniki na leżak. Każdy z nas miał leżak, więc mogliśmy się na nich opalać, wypić coś, zjeść, robić sobie przerwy między pływaniem. Fajnie, nie musieliśmy leżeć na leżaku czy ręczniku na trawce, choć to jest też przyjemne. I powiem Wam, że był oczywiście basen dla niepływających, takich bardziej dla dzieci, i basen dla pływających i średnio pływających, bo ten basen dla pływających był od 1,50 m, z czego się cieszę. Tak było zanim zamknęli ten basen. Też było od 1,50 m i wzwyż. Oczywiście więcej osób było na basenie tym dla dzieci, niepływających, mamy z dziećmi, a że to była taka godzina 11-12, no to większość ludzi było w pracy albo przygotowywało się do pójścia do pracy, więc ten basen dla niepływających był puściutki i było dużo miejsca, mało ludzi. I powiem Wam, że pogoda była ładna, było ciepło, ale nie było aż tak prażąco i to się liczy. Nawet siostra mojego chrześniaka, która nie ma 1,50 m i od niedawna uczy się pływać, weszła z nami do basenu dla niepływających. Albo się trzymała basenu, albo odpoczywała na nas. A wielki plus dla niej za odwagę, ponieważ ta woda mogłaby ją jeszcze raz przykryć, a weszła tam bez rękawków do pływania i bez koła. Więc robiła mniejsze odległości, pływała ode mnie do babci, od babci do brata i od brata do mnie. Oczywiście była pod stałą kontrolą. Mój chrześniak już ma kartę pływacką, więc się nie ma co martwić, pływa lepiej niż ja i moja mama. A nie pływamy mega dobrze. Jak już wiecie, ja muszę mieć podłoże, ponieważ ja kiedyś się uczyłam pływać, ale była wtedy taka moda, że się wrzucało dzieci na linię do wody i kazano im wypływać. I ja też taką metodę miałam i ja się zniechęciłam i już potem pływać nie chciałam, więc nie umiem dobrze pływać, ale potrafię się utrzymać na wodzie. Potrafię popłynąć dalej, ale muszę mieć świadomość, że jest podłoże.
Powiem Wam, że to były bilety na cały dzień. Normalny bilet za 18, ulgowy za 9 dla emerytów też i dla dzieci do 7 lat za darmo. I można było leżeć cały dzień, więc zrobiliśmy sobie przerwę. Pojechaliśmy do domu zrobić obiad, zjeść obiad, a potem my wrócili. Byliśmy tam godzina i 20 minut, ponieważ wcześniej byliśmy tam 3 godziny, więc razem wyszło 4 godziny 20 minut, a że potem już więcej tych ludzi się schodziło na ten basen dla niepływających, więc w sumie stwierdziliśmy, że już nam starczy i jedziemy do domu. Zawsze możemy jechać jeszcze raz, potem basen jest bardzo blisko, a takie pływanie relaksuje, odpręża ciało, ręce, nogi, nawet jest dobre na kręgosłup, jak się pływa na plecach. I nawet próbowałam nagrywać jedną ręką i tylko na plecach się udało. I oczywiście też mój chrześciak mnie nagrał, więc co nieco Wam też wrzucę. I powiem Wam, że ja, jak już wiecie, jestem zniechęcona do wszelkiej piłki z powodu WF-u w szkole, ale zawsze taką piłkę do koszykówki, siatkówki, piłki nożnej można zastąpić piłką plażową i sobie pograć nad wodą dla przyjemności, a nie tylko dla ocen i rywalizacji. Więc jak się nie lubi WF-u, nie ma się co zniechęcać do innych rodzajów sportów, jak sportów zimowych, sportów na świeżym powietrzu. Ja zawsze bardziej lubiłam jeździć na rowerze, pływać, spacerować, na przykład biegać nie lubiłam, ponieważ ja się szybko męczę, ale już spacerować lubię. I dobrze jest wymieniać na sporty bardziej kreatywne. Można jeździć konno, można jeździć na łyżwach i wiele, wiele innych sportów. Nawet taki tenis stołowy czy tenis ziemny jest przyjemniejszy. Też nie mam nic przeciwko. Natomiast w tej rywalizacji, ocenach, gonitwie i nadmiarze lekcji <laughs> raczej WF nie był moją ulubioną rzeczą w szkole, więc należy się nie zniechęcać i próbować, bo wiele osób się potem na tyle zniechęca, że potem nie chce żadnych sportów. A sporty są bardzo fajne, tylko trzeba sobie znaleźć taki sport, który będzie odpowiedni dla Was, który będzie Wam sprawiał przyjemność, będziecie się mogli relaksować. Oczywiście są dzieci mojej siostry, więc byłam i na rowerach z nimi, i na hulajnodze, inaczej oni na hulajnodze, ja szłam obok. Byłam i na placu zabaw, też Wam nagrałam i też Wam wrzucę, ale Nie nagrywałam dzieci, więc dzieci nie będzie, ale nagrałam właśnie ten plac zabaw, hulajnogi, rowery. No może trochę z tyłu pokażę na rowerach, ale ogólnie no, z daleka no nie pokazuję przodu, więc sobie nie obejrzycie. <laughs> Choć wiem, że wiele osób by chciało oglądać, bo wiele osób jest ciekawych dzieci na kanale. Jedni pokazują, drudzy nie. Jeszcze to trzeba mieć własne. Ale powiem Wam, że bardzo motywujące jest posiadanie dzieci w domu, ponieważ wtedy się wychodzi na rower, na rolki, na plac zabaw. A jak się nie ma dzieci, to się więcej siedzi w domu, a z dziećmi to zawsze ma się ochotę wyjść, żeby nie broiły w domu, na przykład. Ale też często wołają na rower, na rolki, na plac zabaw, na pływanie. I to jest rzeczywiście bardzo duża motywacja do ruchu. Nie powiem, ale to takie przyjemne spędzanie czasu. I zapraszam Was do oglądania.
Nie działa. Koślemiaszka nagrywa.
Ale ci.
Coś tam jest.
No mam.
No.
Ale ja tak nawet usiąść nie umiem. I on nagrywa WhatsApp.
A teraz idziemy do mojej kuzynki na kawę. Wzięłam tą bluzeczkę, spodnie. Tutaj mam pasek. Ten, co kupiłam. Fajny. Pasuje.
Bardzo ciekawe.
I idziemy.
Bardzo ciekawe.
Tak. Tak, piękny.
Jestem w szoku.
Tak, to dobrze, że jesteś szeroko. Jak ci się podoba, to dobrze. No to idziemy. Tylko tu urwałam ten plastyk, bo jeszcze został.
O, nieładnie.
Idziemy, ale zostawiam kamerę w domu.
Aha.
Tak. Będziemy tam kamerować. Dzisiaj niedziela. Chcemy sobie troszkę posiedzieć, pochillować.
Tak jest.
I idziemy. Bez kamery.